Krzysiu, mieliśmy taki telefon, ja też do ciebie się zwracałem, bo jeden z hodowców zadzwonił i gołębie, wszystko fajnie zaczęły sezon gołębie młode, natomiast ciężko mu było je poruszyć w kierunku oblotów w tygodniu. Diagnoza tego problemu według ciebie i jakie postępowanie w takich przypadkach można by było zastosować? Czy to są drogi oddechowe, czy to jest inny problem?
Przede wszystkim trzeba by stwierdzić, no, w jakiej kondycji te gołębie są, jak one są karmione. Może wprowadzenie samej jakaś może za mocna karma, za gruba, te gołębie są zbyt ciężkie do trenowania. Ale no głównie tutaj w tym okresie, na przykład teraz niedawno, w okresie takim deszczowym, dusznym, mieszały się te dziennie te pogody, było deszczowo, no mówię, i duszno przy tym. No tutaj to drogi oddechowe jeszcze gdzieś tam w słabo napowietrzonym gołębniku czy przepełnionym gołębniku, no tutaj grają szczególną rolę, nie? Tutaj bym stawiał właśnie głównie idąc, proponowałbym w tym kierunku, nie? W kierunku dróg oddechowych.
Okej, to dzięki, Krzysiu, za wskazówkę. Natomiast ty jako doświadczony hodowca, bo wielu, wielu hodowców rozpoczyna jeszcze swoją przygodę i zadają różne pytania, staramy się im odpowiedzieć, natomiast może dla większej rzeszy takich 5 istotnych wskazówek według ciebie w pracy hodowlanej z gołębiami młodymi.
Doświadczony.
Bo wiadomo, jeśli ktoś zaczyna hodowlę, to zaczyna od gołębi młodych i idzie dalej, sezon za sezonem. Rzadko się zdarza, że bierze hodowlę gołębi dorosłych i z tym działa, bo też trzeba mieć, wiadomo, doświadczenie do tego.
No cóż, no wchodząc w ten sport, trzeba się jeszcze mocno zastanowić nad tym, czy my na pewno będziemy chcieli się tym zajmować, czy to jest jakiś po prostu impuls chwilowy i napalimy się, Bóg wie jak, założymy sobie skądś tam gołębie, przywieziemy i myślimy, że już tralalala, wywieziemy sobie parę razy te gołąbki, fajnie lecą, wszystko jest i będzie się fajnie układało. No niestety, to co nie jest tak, czy gołębie uczą pokory i trzeba się do tego nastawić. Jeżeli ktoś się do tego nie będzie podchodził w ten sposób, no to nie widzę go w tym sporcie, przynajmniej w dłuższym jakimś okresie to będzie po prostu taki jednorazowy strzał, no i bajka się skończy. Te 5 takich, mówisz, ważnych rzeczy, żeby tak...
No to pierwszą już dałeś. Trening mentalny hodowcy.
Tak,
Zastanowić się, określić cel.
nasza głowa głównie, nie?
Tak.
Nasza psychika, czy my podołamy czasowo i tak dalej, czy jaka jest sytuacja rodzinna i to tamto. No i wtedy musimy, bo to nie oszukujmy się, wiąże się to, kurczę, z jakimiś kosztami, z czasem. Druga rzecz jest to taka, żebyśmy no, starali się, kurczę, te gołębie ściągnąć troszeczkę odpowiednie, gdzieś poznać jakichś hodowców czy coś i starać się te gołębie ściągnąć jak najlepsze. Jak najlepsze po prostu nam się da, jaka jest ta możliwość. Kolejnie to jest to praca z tymi gołębiami, utrzymanie ich oczywiście w zdrowiu. Tutaj potrzebna jest jakaś na pewno wiedza duża i szczęście. W miarę jakieś odpowiednie gołębniki. Co ja mówię do odpowiednich gołębników? No, musi tam być, kurczę, tego powietrza. No nie oszukujmy się, czy są gołębie stare, czy młode. Ten świeży dopływ powietrza musi być nieograniczony. Cóż by tutaj jeszcze? Co do lotowania jeszcze w późniejszym okresie tymi gołębiami młodymi musimy się zastanowić, czy my od razu chcemy iść na hura, czy po prostu myśleć już do przodu z tą hodowlą i ukierunkowywać te gołębie w ten sposób, nie?
Niezbyt impulsywnie, tylko nawet zaadoptować pierwszy rok.
Tak, dokładnie. Zachowawczo.
Tak.
Zachowawczo podejść do tego. Nie pchamy się na jakieś dziwne niepogody, kiedy no, można naprawdę się można stracić większość hodowli na jednym locie i później jesteśmy bardzo podłamani, nie? Nie pchamy się od razu na jakieś wygrywania mistrzowskie wyniki czy coś w tym stylu. Mi się wydaje, że trzeba podejść do tego ostrożnie i myśleć o zbudowaniu sobie stada na przyszłość.
Okej, dzięki Krzysiu. Jeśli chodzi o punkt numer 2, mówiłeś o wyborze właściwych zawodników. My w zeszłym roku rozmawialiśmy na ten temat, ale takie dwa centralne punkty, na których się opierać przy wyborze w tym momencie gołębi z danej hodowli, czy ewentualnie jakieś inne aspekty.
No cóż, no na początku to poleciłbym, jeżeli już myślimy o założeniu hodowli i ściągnięciu sobie tej jakiejś grupy gołębi, to proponowałbym te gołębie ściągnąć od hodowców, których już wcześniej znamy, troszeczkę zaufanych i tak dalej. Mogą to nie być jacyś gołębie, hodowcy z czołówki Polski, czy tam, nie wiem, oddziału, czy okręgu, ale przede wszystkim troszeczkę tego zaufania.
I wtedy no, to będzie miało jakieś odzwierciedlenie z tymi wszystkimi aspektami, które dołożymy do tej hodowli, tak? Drugą rzeczą jest taką, że polecałbym ściągać gołębie od hodowców, którzy lecą równo przez kilka lat, którzy lotują cały czas i głównie spoglądać i opierać się na wynikach gołębi dorosłych, nie gołębi młodych. Gołębie młode to jest dopiero zalążek tego, co może być i właśnie sprowadzenie takiej gołębi tutaj na pewno ułatwi nam i przyspieszy wejście do rywalizacji już na kolejne lata.
Dziękujemy, Krzysiu, za kilka istotnych uwag i zapraszamy do dalszego oglądania wskazówek Krzysia Latopolskiego.
Proszę. Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Dobry lot!
Pozdrawiam.